Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy na zastosowanie twierdzenia kosinusów. W tym przypadku dokładnie twierdzenia kosinusów w pewnych zadaniach. Dokładnie mamy tutaj zadanie o numerku czwartym z matury rozszerzonej z dwa tysiące siódmego roku. Czyli tutaj mamy oryginalne zadanie wzięte z arkusza maturalnego i zobaczcie, mamy pewien trójkąt. Mamy pewien trójkąt, prawda? Co my o nim wiemy? Wiemy, jakie ma boki. Najkrótszy bok ma długość jeden, potem mamy bok o długości półtora, czyli trzy drugie, i mamy bok o długości dwa. Mamy policzyć zarówno kosinus, jak i sinus, aczkolwiek pochwaliłem się, że tu już będziemy używali raczej twierdzenia kosinusów. Twierdzenie sinusu nam tutaj nie będzie potrzebne. Kąta leżącego naprzeciw najkrótszego boku tego trójkąta. Najkrótszy bok to jest ten bok o długości jeden, prawda? Czyli będzie chodziło o ten kąt tutaj. Skoro mamy używać twierdzenia kosinusów, no to znaczy, że będziemy patrzyli tutaj, yy, próbowali w pierwszej chwili znaleźć kosinus tego kąta. Zobaczcie, co nam powie twierdzenie kosinusów. Weźmy sobie je może tutaj przypomnijmy. Jeżeli mamy jakiś trójkąt, tutaj mamy jakiś kąt alfa, mamy boki A, B i C, to twierdzenie kosinusów powie nam tyle, że a kwadrat, czyli mamy pewien bok, do kwadratu to się równa b kwadrat plus c kwadrat, czyli kwadrat pewnego boku, kwadrat długości pewnego boku, to jest suma kwadratów długości boków tych dwóch przeciwnych pomniejszony o dwa b c razy cosinus alfa, czyli dwukrotność iloczynu długości tych boków razy cosinus, ale uwaga, tego kąta między bokami B i C. No i zobaczcie, jak to będzie tutaj. Będziemy mieli, że jeden kwadrat to się równa trzy drugie do kwadratu plus dwa do kwadratu, odjąć dwa razy trzy drugie razy e, też dwa, no i razy cosinus tego kąta pomiędzy bokiem o długości dwa i trzy drugie, czyli u nas nazywa się to alfa. No i zobaczcie, jedyną niewiadomą tutaj jest cosinus alfa, a to mamy między innymi policzyć. No to patrzcie, będziemy mieli tak jeden to się równa. Tutaj mamy dziewięć czwartych plus cztery odjąć. Tutaj jedna dwójka skróci się z tym, więc mamy sześć cosinus alfa, prawda? dwa razy trzy, czyli sześć. No i teraz musimy to pododawać. Zobaczcie, mamy tak, jeżeli dodamy sobie ustronnie sześć cosinus alfa, czyli mamy sześć cosinus alfa, to się równa i mamy tutaj dziewięć czwartych plus cztery odjąć jeden. dziewięć czwartych plus cztery odjąć jeden, cztery odjąć jeden to jest trzy, dziewięć czwartych to jest dwa i jedna czwarta, plus trzy to mamy pięć i jedna czwarta, prawda? Czyli mamy pięć i jedna czwarta, czyli mamy dwadzieścia jeden czwartych tak naprawdę, ok? Musimy to podzielić teraz przez sześć, no i dostajemy z tego, że cosinus alfa to się równa dwadzieścia jeden przez cztery razy sześć, no i próbujemy to poskracać, przez trzy się dodzieli, tutaj mamy siedem, tutaj mamy dwa, no i dostajemy, że to jest siedem przez cztery razy dwa, czyli osiem. Czyli cosinus tego kąta jest równy siedem ósmych. A co z sinusem? No sinusa policzymy z jedynki trygonometrycznej, prawda? Czyli będziemy mieli, że sinus Kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to jest jeden, a zatem sinus kwadrat alfa to jest jeden minus cosinus kwadrat alfa, czyli jeden minus. No i teraz mamy tak, siedem ósmych do potęgi drugiej, czyli to mamy, że to jest jeden, odjąć czterdzieści dziewięć sześćdziesiątych czwartych. No i teraz mamy jeden odjąć, czyli będziemy mieli sześćdziesiąt cztery i w liczniku będziemy mieli sześćdziesiąt cztery odjąć, yy, odjąć czterdzieści dziewięć i to jest piętnaście. Zatem sinus alfa to będzie nic innego jak pierwiastek z piętnastu, no a pierwiastek sześćdziesięciu czterech to jest osiem. Wybieram tutaj to dodatnie rozwiązanie. Dlaczego? No bo to jest trójkąt. A zatem, co my wiemy? Że ten kąt będzie musiał być kątem ostrym. A właśnie, czy my jesteśmy pewni tego, że to będzie kąt ostry? Zobaczcie, no bo teraz tak, no sinus alfa, czy kąt alfa musi być kątem ostrym, tego nie wiemy. Ale zobaczcie, tutaj tak naprawdę nie jest istotne to, że to jest kąt ostry. Zobaczcie, sinusy kątów są dodatnie dla kątów od zera do stu osiemdziesięciu stopni, prawda? Uwaga, inaczej byłoby z kosinusem, ale sinusy, wartości funkcji sinus dla kątów od zera do stu osiemdziesięciu stopni, a to jest kąt w trójkącie, czyli on nie może być miary większej, musi być dodatni, a zatem tutaj wiem, że muszę wybrać to dodatnie rozwiązanie, czyli pierwiastek z piętnastu przez osiem. No i tutaj mamy odpowiedź. Sinus tego kąta to jest pierwiastek z piętnastu przez osiem, kosinus to jest siedem ósmych. No i tyle. Mamy rozwiązane zadanie maturalne z oryginalnego arkusza maturalnego, gdzie zastosowaliśmy niewątpliwie twierdzenie kosinusów. Popatrzcie, pomyślcie na to. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!